No dobrze, Adamie.
No.
Jak robiłam taki mały research na twój temat, dowiedziałam się kilku ciekawych rzeczy, ale kilku się nie dowiedziałam, więc mam nadzieję, że dowiem się dzisiaj.
Mhm.
Ale taką zachętą do tego, żeby z tobą porozmawiać, było to, co mi powiedział jeden kolega tutaj, który mieszka w Morągu i całkiem nieźle cię zna, zresztą był też twoim uczniem, to, że jesteś takim lokalnym morąskim człowiekiem renesansu, multiinstrumentalistą, w sensie takim, że po prostu i masz się wielu rzeczy i wiele rzeczy już w swoim życiu robiłeś.
Mhm.
To, co mnie tak na początku zainteresowało, to to, że jesteś czynnym nauczycielem.
No tak, cały czas.
Ja też mam za sobą doświadczenie 15-letnie pedagogiczne. Ja niestety poległam systemem. Ty walczysz dalej, uczysz plastyki, ale wiem, że jesteś takim nietypowym nauczycielem.
To znaczy, nie wiem, czy jestem nietypowy. Na pewno to, że wśród morza nauczycielek bycie nauczycielem już jest czymś nietypowym. No i bycie nauczycielem plastyki, będąc mężczyzną, to też już jest chyba ewenement.
No właśnie, pan od plastyki. Dlaczego?
Dlaczego pan od plastyki? <laughs> Bo nie zostałem panem od historii.
<laughs> Okej.
<laughs> Natomiast nie wiem, gdzieś tam zawsze lubiłem rysować, zawsze lubiłem malować, choć rysowanie prędzej. I w pewnym momencie gdzieś postanowiłem, że zostanę nauczycielem. Ale moja droga do tego, żeby zostać nauczycielem, była troszeczkę inna niż wszystkich, dlatego że najpierw zostałem instruktorem harcerskim. I jakby od 18 roku życia tak naprawdę cały czas pracuję z dzieciakami. No i w pewnym momencie gdzieś to okazało się, że może być to też moja pasja.
Mhm.
Połączyłem to z tym, bo ktoś powiedział, że potrafię fajnie rysować czy malować. No więc poszedłem na studia nauczycielskie, dwuletnie i od razu później do pracy. Zaczynałem jako nauczyciel w zerówce.
Był taki moment, że pracowałem na jednej z tutaj przymorąskich wiosek z taką grupą dzieciaczków, że wszystkie byłem w stanie podnieść razem, całą grupę przedszkolną. <laughs> Wtedy jeszcze. No dzisiaj pewnie już bym sobie nie dał z tym rady, ale to jest to i po 3 bodajże latach przeniosłem się do Morąga, już pracując jako nauczyciel plastyki.
Aha.
No i tak do dzisiaj to jest. Cały czas w tej samej szkole. Od 27 lat.
Mhm. Jak wytrzymujesz w systemie? Bo ja poległam.
Jak wytrzymuję w systemie? Powiem tak, na szczęście mam taki przedmiot, który jest trochę pozasystemowy. To znaczy, no właśnie stawia na kreatywność dzieciaków, na to, żeby dzieci dawały coś od siebie. To pozwala mi też wyjść poza pewne czasami schematy, myśleć o tym, żeby to one były najważniejsze, a nie wynik egzaminu, co w przypadku, nie wiem, angielskiego, matematyki czy polskiego jest czasami dla moich kolegów i koleżanek najważniejszą rzeczą. Tak niestety szkoła ma to do siebie, że jesteśmy jakby z dwóch stron naciskani. Chcemy, żeby były fajne wyniki, bo też trzeba się pokazać, tak? A z drugiej strony no, chcielibyśmy, żeby to też było fajne i ciekawe dla dzieci.
Mhm.
Nie zawsze da się to pogodzić. Ja staram się, żeby przede wszystkim dzieci się dobrze bawiły u mnie.
I się udaje?
No mam nadzieję, mam nadzieję. Jednak 18 lat gimnazjum spowodowało, że trochę tok myślenia się u mnie zmienił. Jednak pracowałem z troszeczkę starszą młodzieżą. Dzisiaj, kiedy mam te maluchy, muszę sobie przypomnieć pewne rzeczy tego, co robiłem lat wcześniej kilka. Troszeczkę zmienić metody, na przykład to, że tempo jest trochę inne, ale to też jest fajne, to jest uczące i to powoduje, że człowiek nie odbija pieczątki tego, co robi. Tak? Rok temu robiłem to, więc okej, to niech tak zostanie, tak przez 15 czy 20, 30 lat.
Mhm.
Tak się nie da, no, trzeba tutaj kombinować.
Mhm. No tak, takie zmiany przynoszą, jednak wymuszają na człowieku trochę wyjście ze schematu. Trzeba się trochę przystosować.
Tak, to rozwija was oczywiście. No, dla tych młodszych nauczycieli, którzy na przykład nigdy nie pracowali w podstawówkach, jest to problem, ale no ktoś, kto tyle lat jak ja pracuję, to jednak może sobie przypomnieć. Może nie jesteśmy tacy sprawni fizycznie, może nie jesteśmy też tacy może sprawni intelektualnie już dzisiaj, bo to czas upływa, ale pewne rzeczy no po prostu gdzieś tam w człowieku zostają. Najważniejsze, żebyśmy mieli dobre relacje z dzieciakami.
Mhm.
Wiadomo, że młody, dobrze zapowiadający się pan mający 25 lat jest zdecydowanie inny niż pan, który jest po 50.
Ale z doświadczeniem życiowym.
Ale z doświadczeniem życiowym.
Coś za coś. No dobrze, czyli tak. Szkoła, 30 lat pracy w szkole, ale tak jak wspomniałeś na samym początku, z dzieciakami pracujesz już od dawna. Harcerstwo też jest taką pewnie ważną częścią twojego życia. Czy mógłbyś też nam trochę opowiedzieć, jak to się zaczęło i dlaczego akurat harcerstwo? Co cię w tym kręci?
Harcerstwo to obciążenie genetyczne. Moi rodzice byli harcerzami i tak naprawdę od małego gdzieś tam zawsze jeździliśmy pod namioty i te rzeczy zawsze nas wciągały. Sporo jeździliśmy, wędrowaliśmy. No i gdzieś tam w wieku 12 lat pojechałem na pierwszy obóz. W tym roku 40 lat będzie, jak złożyłem przyrzeczenie harcerskie. O, już tak niedługo. Nawet byłem niedawno w tym samym miejscu, gdzie razem z żoną wyruszyliśmy w taką podróż brzegiem morza, żeby móc to miejsce znaleźć. No niestety nawet polskie wybrzeże się zmienia, więc ciężko było trafić. Mniej więcej to miejsce znaleźliśmy, gdzie 40 lat temu przyrzeczenie harcerskie składałem, ale fajnie było powspominać. I jakby te 40 lat powoduje, że tak pomału dorastałem właśnie w harcerstwie tak naprawdę. Czyli soboty, weekendy, to wszystko gdzieś tam było zawsze częścią mojego życia. Moja żona to akceptuje. Dzisiaj o tym wie, że soboty zwykle są zajęte dla kogoś innego. Od 33 lat jestem w tej samej drużynie harcerskiej. Kiedyś w Hufcu Morąg, aktualnie Hufiec Ostróda. I mam nadzieję, że jeszcze wytrwam kilka lat w drużynie. Ona się będzie rozwijała już pod nowym dowództwem, ale będzie się rozwijała i będzie fajnie funkcjonowała.
Mhm.
Także mam nadzieję, że to będzie fajna rzecz. I ciągle jest. Dzisiaj oczywiście z racji swojego doświadczenia też zajmuję się innymi rzeczami w harcerstwie, ale to jest ciągle fascynujące. Są przygody, to są podróże, to są nowe znajomości, to jest ciągle próba charakteru, bo to jest najważniejsze. No i przygody.
Mhm.
To, co jest w harcerstwie najważniejsze, żeby przeżywać przygody.
Czy to prawda, że... Znaczy, wiem, że tak robiłeś, ale czy jeszcze tak robisz, że chodzisz sobie na weekendy do lasu na noc spać?
Nie, no to teraz powiem tak, może niezbyt często, bo mam tak weekendy pozajmowane różnymi innymi rzeczami, że czasami jest to problem, ale tak, no uwielbiam to robić. Samotnie, nawet
Ale co bierzesz ze sobą tylko? Nóż, śpiwór, namiot, czy tak po prostu zupełnie?
no to zależy od pory roku też.
Mhm.
To nie chcę, żeby to był jakiś tam ekstremalny survival był, ale raczej gdzieś tam, dzisiaj gdzieś tam może hamak, śpiwór, takie najprostsze rzeczy. Nie potrzebuję tego dużo. W zależności od tego, jaka to jest pora roku, no to albo nastawię się na to, żeby wziąć trochę jedzenia, albo po prostu go poszukać sobie w lesie. Jakieś minimalne rzeczy. To ma być też właśnie ta próba charakteru, przygoda tego, żeby móc coś się sprawdzić, ciągle się sprawdzać, przesuwać te swoje granice.
Patrzeć na świat troszeczkę inaczej. Wyciszyć się też, bo przyroda jednak wycisza człowieka. Ten kontakt samotny z przyrodą to jest rzecz, która człowieka powinna wzbogacać. I dzisiaj na przykład widać to, że ludzie bardzo często wyruszają do lasu, chodzą gdzieś nad jezioro, nad morze właśnie po to, żeby trochę tego wyciszenia znaleźć. Zwłaszcza w tym takich szalonych czasach, jakie mamy ostatnio.
Mhm.
Bo na przykład błędem było to, że zamknięto lasy w czasie pandemii w Polsce, gdzie na całym świecie mówiono wręcz odwrotnie, że powinniśmy wyjść, bo to jest miejsce, gdzie nas uspokaja. Ale nie wchodźmy.
Słuchałeś zakazów? Nie chodziłeś do lasu?
Chodziłem.
Ja też chodziłam. <laughs> Ja jeździłam rowerem.
Chodziłem do lasu. Chodziłem do lasu, ale unikałem kontaktu społecznego. Dystans społeczny był zachowany, dlatego że chodzę takimi ścieżkami, gdzie inni nie chodzą.
Ciężko kogoś spotkać. No to podobnie jak ja.
Tak jest.
Z tej naszej rozmowy tak mi wychodzi, słuchaj, bo tak szukam takiego punktu zaczepienia. Taka próba charakteru i takie właśnie ćwiczenie charakteru. Praca w szkole, 30 lat wytrzymałeś, to trzeba mieć jednak charakter, żeby się utrzymać, ale też żeby pozostać sobą i gdzieś w tym systemie nie dać się stłamsić. Harcerstwo, samotne wyprawy, przygoda, to też jest taka ciągła próba charakteru i też takie ciągłe zmaganie się ze sobą. I teraz kolejna rzecz, o której chciałam z tobą porozmawiać, to twoja kariera, czy też ścieżka sportowa, nie wiem jak to nazwać, sztuka walki, czy to można nazwać sportem, czy sztuką walki.
Sztuką walki.
Sztuką walki.
Zdecydowanie.
Kendo. Dość nietypowa sztuka walki w tym sensie, że, znaczy nietypowa, może spektakularna. Strój, specyficzne zasady. No, wygląda to troszeczkę tak, wiesz, inaczej, może powiem, inaczej.
Dziwnie. Inaczej. Dobrze. Używa słowa inaczej.
Inaczej. Opowiedz o twojej przygodzie z kendo.
Ciekawe, bo też zaczęło się od harcerstwa.
Mhm.
Wiele lat temu w Morągu poznałem wtedy młodego dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji. Zaprosiłem go na zbiórkę harcerską, żeby właśnie o kendo opowiedział. I tak się zaczęło. Opowiedział tak fajnie, że ja i część moich chłopaków z drużyny przyszliśmy na...
Ile lat temu to było?
Szybko liczę, 27 lat temu.
Mhm.
27 lat temu. 27 lat temu właśnie Maciek Łapiński pojawił się na zbiórce, pokazał cały sprzęt, opowiedział, mieliśmy okazję gdzieś tam parę ćwiczeń wykonać i to spowodowało, że kilku z nas na pierwszy trening przyszło. No i część z nas została na tych treningach i tak się zaczęło. Sztuka walki. Ja wcześniej trenowałem judo kilka lat.
Ale ciągłe dojeżdżanie do Olsztyna jeszcze jako student to było łatwiej, później już jako nauczyciel było to dużo trudniejsze. A też mi się zawsze podobała walka na miecze. No więc wszedłem w to. No i tak mogę powiedzieć, do dzisiaj jestem w kendo. Co prawda od mniej więcej 2 lat nie trenuję wyczynowo, ale to gdzieś tam siedzi w głowie. Kontakty cały czas utrzymuję z przyjaciółmi, kendokami. Myślę też, żeby od września chyba jednak ponownie ruszyć z naszymi treningami, znaleźć nowych chętnych, nowe dzieciaki. Może trochę tych starej ekipy się też pojawi, bo jest tutaj trochę Morążan, którzy kendo trenowali i mieli w tym sukcesy też.
Mhm.
Bo my przez kilka lat no, byliśmy w czołówce Polski. Byliśmy najmniejszą miejscowością wśród polskich klubów kendo, ale mieliśmy sporo fajnych sukcesów. Wicemistrzostwo Polski chyba z 5 czy 6 razy, Mistrzostwo Polski. Część nas była w kadrze narodowej. No to też, ja też byłem w kadrze narodowej przez kilka lat.
Ty też.
Miałem okazję startować trzykrotnie w Mistrzostwach Europy. Zdarzyło mi się raz dostać nagrodę Fighting Spirit, czyli taki zaducha walki. Kendo tym się różni od innych sztuk walki, że nie ma kategorii wagowych. I to powoduje, że jakby to sito jest troszeczkę gęstsze. Z drugiej strony ktoś może powiedzieć tak, ale was jest mało, nie jesteście tak powszechni. No ale każdy zawodnik i tak musi włożyć ogrom pracy w to. To są, tak jak w moim przypadku, były to trzy razy w tygodniu treningi. Jak to się dołączy do pracy zawodowej, do zbiórek harcerskich, do tego, żeby gdzieś to wszystko poukładać, to rzeczywiście było to trudne. No a później oczywiście jeszcze zgrupowania i te kadrowe, i ogólnopolskie, z czasem później wyjazdy na turnieje gdzieś też zagraniczne, więc no kawałek tego życia swego sportowego musiałem wpleść w swoje życie codzienne i to funkcjonuje cały czas.
Mhm. Co ci dało kendo? Trenowanie?
Jakby zacząć od tych najmniejszych, najmniejszych rzeczy, to na pewno to, żeby mieć w sobie samodyscyplinę.
Mhm.
Nie wiem, może gdzieś miałem tę samodyscyplinę już w sobie wcześniej, ale kendo uczy takiego poruszania się małymi krokami. Myślę, że każda sztuka walki przede wszystkim jest nastawiona na ten długi dystans. W sportach walki przede wszystkim liczy się sukces sportowy.
W kendo jednym z najważniejszych elementów jest reiho, czyli jakby umiejętność zachowania się. To jest ten szacunek do przeciwnika, do partnera, który jak wychodzisz na planszę, na shiai, no to wtedy on jest swoim przeciwnikiem, po jakimś czasie też staje się swoim partnerem w tym, co robimy, bo chcemy obaj osiągnąć to samo, czyli swoją własną doskonałość, ale też pokazać piękno sztuki walki, jakim jest kendo. To więc samodyscyplina. No oczywiście gdzieś tam też zna fizyczna, ale to jakby jest drugoplanowa rzeczywiście historia. Fajne przyjaźnie. Nieraz zdarzało się tak, że po turniejach gdzieś tam wszyscy się spotykaliśmy. Część szła na piwo, część tam gadała ze sobą i mimo tego, że na te 5 minut walki no byliśmy dla siebie najbardziej zagorzałymi przeciwnikami, to ten wzajemny szacunek i przyjaźń później gdzieś tam od razu wychodziła. W rugby nazwałem to trzecią połową. To jest ten moment, kiedy spotkałem się z zawodnicy, rozmawiałem i podobnie jest w kendo, że te przyjaźnie trwały naprawdę latami. Także to też jest fajne. Nie będę ukrywał, że kendo dało mi też możliwość trochę zobaczenia świata. Miałem okazję być w Japonii i wiele lat temu, przygotowując się do kolejnego wyjazdu do Japonii, miałem wypadek, o którym mówiłem już wcześniej i to niestety skończyło moją karierę taką w kadrze. Natomiast to była fajna przygoda. Myślę, że taki bardzo fajny klub turystyczny pod tytułem Kendo był dla mnie równie ważny. Ale przyjaźnie, no to, ale chyba też to jest samodyscyplina. Myślę, że to jest ten element.
Mhm. Moim rozmówcą w tym cyklu, bo to jest taki cykl, jeden taki egzemplarz, więc nie mam wątpliwości, że jesteś takim jedyny w swoim rodzaju egzemplarz. Bardzo, bardzo skromny, bo nie mówisz dużo o swoich sukcesach. Ale zawsze zadaję swoim rozmówcom takie pytanie na koniec. Czym jest szczęście? Robiłeś wiele rzeczy w swoim życiu, wielu ludzi spotykałeś, w wielu miejscach byłeś. A jakbyś tak miał sformułować, czym jest szczęście?
Szczęście to jest taki moment, w którym znajdujesz się w dobrym momencie z właściwymi ludźmi chyba. To jest szczęście. Że potrafisz wykorzystać ten moment, który ci dano. Jak 20 parę lat temu dostałem szansę wyjazdu do Japonii, to mój kolega powiedział, wiesz co, to będzie, kto wie, czy nie twoja najważniejsza przygoda w życiu. No i rzeczywiście 3 miesiące tam spędziłem, poznając kraj, no i oczywiście ludzi. I dzisiaj jakby pokłosie tego też gdzieś tam siedzi.
Zbierasz owoce.
Zbieram tego owoce, dokładnie, zbieram tego owoce. No więc na pewno to.
Gdzieś tam wiele lat temu udało mi się spotkać wspaniałego człowieka, jakim jest Marek Szabliński, twórca znakomitych łodzi wikingów. I przez kilka lat miałem okazję pływać z chłopakami na łodziach wikingów. To też wspaniała przygoda. Gdzieś na swojej ścieżce spotkałem też innych ludzi, którzy mnie gdzieś tam poprowadzili w zupełnie inne przygody. To jest fajne. Gdzieś po drodze mojego życia oczywiście rodzina. I to też jest taka fajna przygoda, dlatego że to jest taka mała przygoda. Codziennie jakieś małe wyzwanie, codziennie coś się zmienia. Zwykle jest fajnie, ale czasami są jakieś trudniejsze chwile. Trzeba podjąć pewne decyzje, może czasami wbrew sobie, ale też tego człowiek się uczy. To też jest to właśnie, czego nauczył mnie kendo. Chociażby tego, że czasami jest tak, że dwa kroki do przodu się robi, a jeden krok w tył. A i jakby jak to się połączy wszystko do kupy, to mogę powiedzieć dzisiaj, że jestem człowiekiem szczęśliwym. Mam wspaniałą rodzinę, mam wiele przygód za sobą, które przeżyłem. Ciągle mam ochotę na jeszcze jakieś inne przygody. Nie zasypuję groszek w popiele w tej materii. Szukam nowych wyzwań. Kompletnie nie są dla mnie ważne jakieś dobra materialne. To, co mam, przyjmuję to z błogosławieństwem. Jeżeli bym stracił coś, to bym się tym nie martwił. Bardziej tym, że straciłbym kogoś. No i myślę, że to jest kwintesencja chyba szczęścia.
No i to jest cudowna puenta naszej rozmowy.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Super. Bardzo Ci dziękuję w takim razie, życzę wielu jeszcze przygód i wielu ludzi na Twojej drodze.
No, dzięki bardzo. Dzięki bardzo. Dzięki bardzo.